Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. A tym razem ten vlog będzie miał trochę inną postać. Dzisiaj pójdziemy w kierunku wykładu. I tak naprawdę ten wykład będzie dotyczył tylko mnie i Ciebie. Face to face, taka mini konsultacja, którą otrzymujesz właśnie w tym momencie. Cieszę się, że jesteś w posiadaniu tego filmu, bo mam nadzieję i mam takie wrażenie, że może dać nieco inne światło na pewien temat. Temat, który powielany jest w mediach społecznościowych, wałkowany na przeróżne strony, natomiast w dalszym ciągu nie wiemy tak naprawdę, czym dokładnie jest ten temat. A dzisiaj porozmawiam na temat motywacji. Chciałbym odnieść się do pytania, które zadała mi Ania. A to pytanie brzmi: regularnie oglądam filmiki i mam pytanie, czy nagrasz pogadankę o byciu na diecie i o tym, że na rezultaty trzeba poczekać, że nie dzieje się nic błyskawicznie. Dzięki, Aniu, za pytanie. Mega w ogóle dziękuję, że oglądasz regularnie moje materiały. Super, to właśnie powoduje, że chce mi się nagrywać, wasz feedback, wasze wiadomości prywatne. No serio, to jest coś nie do opisania i będę mówił o tym codziennie praktycznie, jak bardzo się jaram tym, że mam taką grupę odbiorców. Ja generalnie to pytanie bym połączył z motywacją, bo w pewnym momencie wkracza coś takiego, co nazywamy motywacją. Co zatem mówi nam na przykład Wikipedia? Motywacja to stan gotowości do podjęcia określonego działania, wzbudzony potrzebą zespół procesów psychicznych i fizjologicznych, określający podłoże zachowań i ich zmian, wewnętrzny stan człowieka mający wymiar atrybutowy. No, brzmi fajnie. Natomiast z drugiej strony ja tego nie rozumiem. Gdybyśmy mieli sobie ocenić motywację, to każdy z nas na pewno działa na innym poziomie motywacji. Natomiast każdy z nas też inaczej, myślę, żeby definiował tą motywację. Zainspirowany książką taką, proszę bardzo, powiedzieć Wam nieco więcej na temat motywacji z punktu widzenia autorów tej książki, z punktu widzenia moich przemyśleń, moich doświadczeń i mam nadzieję, że wyciągniemy z tego pewne wnioski, które być może, jestem o tym przekonany, że Was zaskoczą. I teraz motywacja nam się kojarzyć może z czymś, co jak pojawia mi się w głowie obraz, to widzę osobę, która wstaje rano, patrzy, a za szybą jest po prostu jeszcze ciemno, bo to jest zima, deszcz ze śniegiem, wiatr. Jest godzina 5, a ona bije się z myślami, czy iść biegać. No i włącza w tym momencie film dokumentalny albo jakiś film motywacyjny na YouTubie, który trwa minutę i za chwilę pełna pozytywnej energii, pozytywnego vibe'u Zakłada buty, zakłada dres i idzie w tą zawieruchę biegać i tak każdego dnia i zaczyna walkę nad swoją sylwetką i w ogóle, i w ogóle jest cudownie, natomiast to zazwyczaj działa albo krótkoterminowo, albo nie zadziała, bo jeszcze dzień wcześniej, przed snem możemy mieć taką wizję, że tak właśnie zrobimy, natomiast z drugiej strony jeszcze wtedy jesteśmy w takim buforze, w tej takiej strefie komfortu, że okej, dobra, jutro, a w tym momencie idę pod ciepłą kołderkę, zasypiam i jutro już będzie zupełnie inaczej. Jutro, <laughs> jutro to ja wam wszystkim pokażę. Natomiast przychodzi to jutro, jest godzina 5, budzik nas budzi, jesteśmy po prostu tak wkurzeni, że najchętniej to byśmy rozwalili ten budzik o ścianę. No ale dobra, leżymy, leżymy, zastanawiamy się i myślimy sobie, nie no, no przecież ja nie dam rady. To nie tak działa w moim przypadku. No więc jak moglibyśmy podejść do tematu motywacji? Jak motywacja mogłaby zadziałać, żebyśmy tę motywację paradoksalnie mogli zinterpretować jako motywację bez motywacji? I teraz zobaczcie, czym jest motywacja? Według autorów książki mówienie o motywacji może być dość niejasne. Różne osoby używają tego słowa, by wyrazić różne rzeczy. By stało się całkowicie jasne, o czym mówimy, oto kilka opisów zmotywowanej osoby oraz niezbyt zmotywowanej osoby. I teraz zobaczcie. Zmotywowana osoba zna swe własne osobiste powody robienia czegoś. Nie robi czegoś, bo powinna. Robi coś dla siebie. Naprawdę chce coś zrobić i jest gotowa podjąć wysiłek. Jest przygotowana na długotrwały wysiłek. Wie, że napotka trudności i nie oszukuje się w tej kwestii. Zna minusy tego, co zamierza robić i podjęcie decyzji, że się nie godzi, jest priorytetem. Jest gotowa doświadczyć pewnych nieprzyjemnych uczuć, by osiągnąć swe cele. Wie, że nie ma gwarancji sukcesu. Jest gotowa, by pracować niezależnie. Może uzyskać radę i wsparcie, lecz wie, że sama musi podjąć wysiłek. Wie, czego chce, dlaczego tego chce i dlaczego jest to dla niej ważne. I myślę, że ten ostatni punkt jest chyba tutaj kluczowy, o czym sobie za chwilę porozmawiamy. Z drugiej strony osoba niezbyt zmotywowana robi coś tylko dlatego, że chce tego jej lekarz, czy przyjaciel, czy partner. Nie ma dobrych powodów, by to robić. Ma nadzieję, że ktoś przyjdzie i rozwiąże za nią problem. Robi coś powierzchownie i nie angażuje w to serca. Sądzi, że trochę podekscytowania czy energii, tak, zróbmy to, jest tym samym, co prawdziwa motywacja. Oczekuje, że wszystko potoczy się doskonale, nie zacznie żadnych działań, jeśli nie będzie całkowicie pewna, że może odnieść sukces. I tak naprawdę wszyscy tutaj możemy znaleźć siebie i w pierwszej liście, i w drugiej liście, ale to, co budzi potrzebę rozwinięcia, to w mojej opinii właśnie, że wie, czego chce, dlaczego tego chce i dlaczego jest to dla niej ważne. Co składa się na motywację według nich? Ważny osobisty powód, by to zrobić i wiara, że osiągnięcie tego jest możliwe. I teraz, kochani, Ostatnio jeden z moich klientów powiedział mi, że olśniło go. Olśniło go, bo był w Biedronce i był to wieczór wolny. Żona wyjechała z dzieciakami do teściów i z automatu pojawiło mu się w głowie celebracja. A jak tygryski lubią najbardziej celebrować? No akurat ten tygrysek najbardziej dotychczas lubił celebrować to w taki sposób, że zamawiał sobie pizzę albo jakiegoś burgerka. Natomiast do tego kilka browarów, albo jakieś winko, albo może jakieś whisky z kolą. No i cóż, jakiś ulubiony film albo zaprasza kolegów, no i tak to się kręciło. I generalnie nazywał to regeneracją, odpoczynkiem psychicznym, fizycznym, a z drugiej strony w niedzielę tak naprawdę nie dochodziło do żadnej regeneracji. Dochodziło do wyrzutów sumienia, do tego, że bolał go brzuch i tak to się kręciło naście lat. I w pewnym momencie, właśnie w Biedronce, ostatnio w sobotę o 15:15 dostałem SMS-a, w którym mniej więcej mój klient napisał, że trzymał czteropak piwa w ręce. Patrzył na ten czteropak i tak naprawdę już wiedział, w jakim kierunku potoczy się ten wieczór. W pewnym momencie ta wizja tego, że nie będzie myśleć o problemach, że jakoś się tak zresetuje, dawała mu mnóstwo endorfin, wyrzutu dopaminy, ale w pewnym momencie pojawił mu się też obraz i nasza rozmowa ostatnia, dotycząca postawy siebie samego, która dotyczy nie tego, że my gardzimy sobą, gardzimy naszym wyglądem, zbędnymi kilogramami, tylko raczej tego, co ja sobą reprezentuję i jakie zachowania powielam, jeśli chodzi o moje dzieci i moją żonę. Żona oczywiście pełnoletnia osoba, która decyduje o sobie, która jest niezależna, jeśli chodzi o gotowanie, ona ma swoją dietę. Natomiast jeśli chodzi o dzieciaczki, czy moje dzieci chcą, żeby ojciec zawsze pił wieczorem tego browara? Bo kiedy tak wychodzę z siebie, patrzę na całą tą sytuację z boku i widzę bohatera tej opowieści, który jak zwykle wieczorem popija browar i umoralnia, jak powinna wyglądać dieta, to jest coś, co mi się trochę gryzie. Mniej więcej w ten sposób brzmiał komunikat SMS-a, który dostałem i no była to eureka. Ponieważ była to właśnie motywacja bez motywacji. To była motywacja, która polegała na tym, jakie ja mam oczekiwania względem siebie. I tu nie chodziło o żadną presję, tu raczej chodziło o wykazanie wartości, bo właśnie wartości, jakimi się kierujemy w życiu, mam wrażenie, że są podstawą do tego, żeby zmieniać nasze zachowania. I teraz Ja bardzo lubię dawać przykład pieniędzy, bo temat zarabiania, zwłaszcza w naszym kraju, temat pieniędzy, zwłaszcza w naszym kraju, to jest taki temat tabu. I w momencie, kiedy ktoś na przykład mówi, ja chcę zarabiać forsę, no to zaraz, zwłaszcza starsze pokolenie powie, o, odbiło mu, kiedyś to nie było pieniędzy, kiedyś było fajnie, jakoś ludzie nie mieli takiej presji na zarabianie pieniędzy, na wszystko starczyło, może nie było jakoś za bogato, raczej biednie, ale jakoś tak fajniej się żyło, nie było problemów. I z takim przekonaniem, latami wbijanym do głowy już od dziecka, może być tak, że na przykład bohater czy bohaterka historii, która zacznie wreszcie działać, zacznie zarabiać pieniądze, z automatu będzie utożsamiać pieniądze z problemami. Pieniądze równa się problem. Bo tak przekazywano, że ten, kto zarabia, od razu ma problemy. Kiedyś nie było tylu pieniędzy, kiedyś nie było problemów, rozumiecie? I w momencie, kiedy ktoś zarabia pieniądze, albo jest taka motywacja, chce zarabiać pieniądze, no to tak naprawdę nie ma też podstaw ku temu, żeby mówić o konkretnej motywacji i o konkretnym celu, bo nie wiemy. My po prostu chcemy sobie coś udowodnić albo chcemy innym udowodnić, że tak, teraz będę zarabiać kasę. Ale co się za tym kryje, że ty chcesz zarabiać kasę? Chcesz zadbać o bezpieczeństwo swoje, czy może rodziny, czy może po prostu dzieci, czy chcesz mieć wolność, czy chcesz podróżować, co chcesz zrobić z tymi pieniędzmi? No bo one same w sobie tak naprawdę nic nie zmienią, jeśli jesteś taką, a nie inną osobą. Jeśli jesteś osobą, która pesymistycznie podchodzi do życia, no to czy będziesz miał bańkę na koncie, czy 10 baniek na koncie, czy 1000 złotych, to w dalszym ciągu będziesz działać właśnie w takiej płaszczyźnie. Pesymizm. Więc zazwyczaj to, że jak na przykład ktoś do mnie przychodzi i mówi, że chce schudnąć, bo ja jestem mało pewny siebie, albo chcę schudnąć, bo mam niską samoocenę, no to to jest czegoś wynik. To nie jest tak, że masz niską samoocenę, bo jesteś osobą otyłą, bo być może ta niska samoocena już była wcześniej, ale ty tego nie odkryłaś, nie odkryłeś. Ty wszystko utożsamiasz z otyłością. Natomiast w dłuższej perspektywie, gdybyśmy się temu przyjrzeli, to ta niska samoocena wcale nie wynikała z otyłości, tylko na przykład z tego, co twoi rodzice do ciebie mówili, albo dlaczego cię ciągle porównywali z lepszymi, jeśli chodzi o oceny, albo dlaczego sami się ciągle porównują, albo dlaczego na przykład sami czują, że nie wycisnęli z tego życia jak najwięcej, więc w tobie nadzieja i w tobie od lat budowana jest perspektywa, że jak będziesz mieć kasę, jak będziesz dobrze wyglądać, to będziesz zajebisty. A jak tak nie będzie, to zapomnij o tym. Więc osoby popadają w przeróżne nałogi, popadają w zaburzenia odżywiania, bo sobie nie są w stanie poradzić z tą presją. Bo na przykład starsze rodzeństwo, młodsze rodzeństwo, po prostu rodzeństwo działa, daje radę, jest kuloodporna, jest hejtoodporna, po prostu ciągle ciśnie, zarabia hajs, a my nie dajemy rady. To znaczy nie spełniamy oczekiwań mojej mamy, mojego taty. Jestem do dupy. Więc autodestrukcyjne zachowanie w postaci najem się, więc chociaż w tym będę dobry, powoduje, że na chwilę uspokajamy swoje emocje. Schudnę, To spowoduje, że chociaż w tym będę lepsza od moich rodziców, od mojego rodzeństwa. Będę szczupła. Pokażę tym, że ja też jestem w czymś dobra, w czymś dobry. Tak mniej więcej schematowo może działać zaburzenie odżywiania w tym kierunku. Chociaż w tym jednym jestem dobra. I teraz problem z motywacją jest taki, że ona jest przede wszystkim przereklamowana, bo motywacja to taki stan emocjonalny, który ulega pewnym zawahaniom w momencie, kiedy ktoś pojawia się w naszym życiu, albo jakaś emocja pojawia się w naszym życiu, albo inny stan emocjonalny pojawia się w naszym życiu i ta motywacja już od razu jest trochę taka przygniatana, że w pewnym momencie tracimy całkowicie zapał do działania. Jeśli ktoś na przykład mówi, że nie ma całkowicie motywacji, żeby zacząć przygodę z odchudzaniem, czy przygodę z naprawianiem swojej relacji z jedzeniem, to często jest tak, że to nie jest tak, że ona jest winna, że jest z nią jakiś problem, tylko problem widzę gdzie indziej. Problem widzę w braku skonstruowania sensu. Dlaczego ja to w ogóle mam robić? Czy to podyktowane jest tym, że ja to chcę zrobić, czy podyktowane jest to tym, że na przykład ktoś mi, brzydko mówiąc, truje dupę po prostu i w ten sposób nie mogę działać. Więc to jest nasza motywacja, to jest nasz stan emocjonalny, w którym się znajdujemy, albo który chcielibyśmy, żeby psycholog, psychodietetyk, czy jakaś książka, czy jakiś film w nas po prostu stworzył. Motywacja. I teraz przychodzi pierwsza sprawa. Rodzina i najbliżsi. Co tu się dzieje? Mamy coś takiego. Przychodzą przekonania. Jestem do dupy, nie dam rady, albo 100%, albo nic. Wysoko stawiana poprzeczka, tak zawsze było mi to wkładane do głowy. Emocje. Strach, smutek. To powoduje, że na przykład w dłuższej perspektywie ta motywacja trochę traci. Zasoby. Jakie ja mam zasoby? Czy rzeczywiście moje odchudzanie równa się dla siebie gotuję, dla męża gotuję inaczej, dla dzieciaków inaczej? Czy mam przestrzeń w ogóle do tego, żeby regularnie gotować, żeby chodzić na siłownię? Czyli po prostu, kolokwialnie mówiąc, rzucamy się z motyką na słońce i wyzwalacze, o których sobie bardzo często mówimy. Ja próbuję zrzucić zbędne kilogramy, ja próbuję naprawić relację z jedzeniem, a tymczasem batoniki w barku, ciasteczka na stole, ulubione przekąski słone w barku, kiełbaski, kabanoski w lodówce, ser żółty w lodówce, mąż piątek wieczór zamawia pizzę. Restrykcja. Restrykcja w postaci najlepiej to wejdę na detoks, najlepiej to wejdę na kalorykę 1200 i dam radę.
Tak mniej więcej wygląda temat motywacji z mojej perspektywy. Powód, konkretny powód, dlaczego chcemy to robić. Jaka wartość się za tym kryje? Nagadałem się, przyznam szczerze, ale lubię do Was gadać. Ale mam nadzieję, że do pewnych wniosków doszliście. Jeśli tak, to podzielcie się koniecznie tymi wnioskami w komentarzu. Do jutra. Pozdrawiam serdecznie.